A mogę coś mówić?
Możesz. A kto ci, a kto ci zabroni?
Jeszcze, bo ja jeszcze pół roku temu nie wiedziałam, że będę z Sandrą spała.
Tak. Uwa- uważajcie o czym... Czekaj, uważaj o czym myślisz, bo jeszcze to otrzymasz, nie?
Na szczęście nie zabieram ci kołdry. Nam się po prostu gęba nie zamyka, jak ja to mówię.
No, wiesz, w grudniu wpadłam na ten pomysł, żeby faktycznie zebrać taką ekipę kobiet, które mają czas i mają pieniądze i mają ambicje, żeby mm, zainwestować w swój biznes online'owy, że możemy zabrać telefony, zabrać komputery i po prostu pracować z dowolnego miejsca na ziemi.
Tak.
Wynajęłyśmy duży apartament, chciałyśmy świetny widok, chciałyśmy, nie wiem, kryształowe żyrandole, po prostu chciałyśmy poczuć, jak się mieszka w Dubaju tak na bogato.
Mhm.
Świetnie właśnie instaluję aplikację, żebyśmy miały zniżki w Dubaju.
Jeżeli ktoś ma zasięgi dwa tysiące lub więcej, może sobie zainstalować aplikację i wtedy jest zapraszany, ma e, na przekąski, wieczory.
Na randki.
Moim zdaniem
Bardzo dobry, bardzo dobry marketing. To, co my również robimy, jest najlepsze.
niektórzy do nas piszą, czy wy tam pojechałyście pracować, czy się bawić? Ale czy, czy jedno wyklucza drugie?
I to, i to.
No właśnie chcemy pokazać, że można robić i to, i to. Może coś uda mi się opublikować w taksi.
Gorąco. No ale cóż, kobieta musi być przygotowana na wszystkie okazje, w związku z czym mamy ze sobą torbę na różne sytuacje dzisiaj. Chcemy wykorzystać tą szansę na piękne zdjęcia.
Tak,
Wyłączyłyście
No i bardzo
tak,
żelazko, wyłączyłyście
dobrze.
bardzo ładnie.
prostownicę, wszystko jest wyłączone?
Kto ostatni pracował?
No ten, kto robi, to wyłącza.
Ja. Chyba, chyba że jeszcze ktoś po mnie.
A Sandra nie pamięta.
Wyłączyłam. <laughs> Wyłączyłam. To jest świetny dzień. Dzisiaj będziemy nagrywać content.
Jesteśmy na tak zwanej ramie. E, wystroiłyśmy się bardzo.
Jak stróż Boże Ciało.
<laughs> Jak stróż Boże Ciało.
Nie, czekaj, jak y, dubajskie milionerki.
E, jak dubajskie milionerki.
Jak dubajskie milionerki.
Nie, jak polskie milionerki w Dubaju. O, może tak. E,
Nie sądzisz, że to do nas pasuje?
Nie musimy być od razu dubajskimi księżniczkami.
No.
Możemy być polskimi milionerkami w Dubaju.
prawda?
Ktoś miał hejterski komentarz już, czy jeszcze nie? Już jest część osób, którym się to nie podoba, że poleciałyśmy do Dubaju. Dlaczego wspieramy tą kulturę? Dlaczego tu, a nie gdzie indziej?
Tak, każdy ma swoją interpretację, dlatego...
A Sandra na to!
Tak.
Niemożliwe.
Ja mam obserwującego i e, powiem wam, że robi mi zasięgi, pewnie nieświadomie. Bo ktoś udostępni, zobacz, co ktoś skomentował i, i leci dalej. Ostatnie słowo, życzę wam hejterów. Dlaczego? Bo to robi zasięgi.
Takich poetyckich hejterów wam życzę.
Poetyckich. <laughs>
W razie czego wrócimy tu za rok. Ka- Kasia wynajmie penthouse. Będzie dziewczyny, wpadacie na babski weekend? No jasne, Kasia. Jedziemy. Ciężko mi było wyciągnąć telefon i zacząć się nagrywać.
Patrzą ludzie, nie?
Ludzie patrzą, zatrzymują się na ulicy, patrzą, dlaczego ty gadasz do telefonu.
Czy ona zwariowała, nie?
Ale teraz już tyle ludzi kręci social media, że nie jest.
No, dokładnie. No to wjechaliśmy już na górę. Zobaczcie, jaki mega widok. A zaraz pokażę, jak wygląda ta przeszklona podłoga, bo jest najpierw takie matowe i później ten czujnik puszcza i nagle widać po prostu taką przestrzeń, że to jest szok. Ja tak się przestraszyłam, bo szłam sobie tym i nagle to po prostu jakby znika i widać ten sam dół. Idę jeszcze raz się właśnie przejść. Nigdy nie miałam takiego doświadczenia, więc jest mega.
Nie dałam rady przejść, tak tylko bokiem. Jest, wszystko jest w naszej głowie, bo przecież stoję tutaj i tylko jest nieprzezroczyste i jest okej. A wchodzę tam i już mam zawroty głowy.
Miała zaciśnięte oczy, chodziła <laughs> dookoła tej szyby i ja podeszłam do niej i powiedziałam: Marta, daj mi rękę. Jesteś w Dubaju, jak możesz nie wejść na to szkło? A potem patrzę, co? A Marta chodzi, nagrywa relacje.
Tak.
Słuchaj, ona to zrobiła kolejny raz i kolejny raz i kolejny raz. I jaki jest z tego wniosek? Wszystkie ograniczenia są po prostu w naszej głowie. Jeżeli masz takie osoby, które ci powiedzą, dasz radę, to zrobisz. Dla mnie to jest esencja w ogóle tej naszej kobiecej mocy.
Jak widać, Forever praca nad sobą to podstawa, bo teraz z powodzeniem chodzę po szklanej podłodze.
Główną naszą e, pracą jest Forever, ale my też się wspieramy mentalnie i to jest takie pokonywanie lęku, więc podczas naszego pobytu wiele rzeczy się takich zadziało. W dzisiejszych czasach każdy jest jakby zamknięty na siebie, każdy ma swoją klatkę i widzi tylko swój czubek nosa, a my mamy jednak, ja to nazywam magią, że jest jakaś takie, taka nić przyciągania i są też tutaj takie osoby, które jakby potrzebowały nawet takiego wyjazdu, żeby coś zmienić w swoim życiu.
Widok niesamowity. Okazało się, że nie mam lęku wysokości, było cudownie.
Nie, mi się podoba, ja tam jestem zachwycona. Czuć pieniądz, albo jak to mówił Sławomir, czuć pieniądz.
Dałam radę. Na początku myślałam, że nie przejdę i im więcej o tym myślałam, tym bardziej się nakręcałam. Dopiero Sandra złapała mnie za rękę, razem przeszłyśmy. Oczywiście nie patrzyłam w dół, ale później już spokojnie.
Na mnie, na mnie największe wrażenie robi to porównanie. Po jednej stronie frame'u mamy stary Dubaj, a po drugiej stronie jest nowy Dubaj i to bardzo fajnie widać.
Tak.
Czy planujemy tu wrócić za pięćdziesiąt lat prywatnym odrzutowcem?
Świetne. O.
Z balkonikami będziemy spacerować.
Nie. Pijemy tyle aloesu, że bez balkoniku.
Musimy się teraz spieszyć. Jeszcze chciałam jakieś zdjęcia porobić przed bramą.
Trudno, chyba zamknął nas.
Dzieci są szczere, jak im się coś podoba, to widać to po nich. Widzisz to w ich oczach, widzisz to w ich e, gestykulacji, po prostu <laughs> mikroekspresji.
Tak. Są ciekawe. A w ogóle też fajne było to, że nawet ludzie nas tam zaczepiali, bo my byłyśmy elegancko ubrane, a Klaudia była też w sukience ode mnie, z mojego salonu, więc no, wyglądała jak panna młoda, ale tak.
Pięknej, białej. Wygląda jak księżniczka.
Gdzie się wybieramy? No. Na najwyższy budynek świata.
A, a możesz powiedzieć zdaniem?
Aha.
Pytanie?
No. Jeszcze raz. Teraz wybieramy się na najwyższy budynek świata, Burj Khalifa, sto dwadzieścia cztery piętra. Chyba będziemy dokładnie na tym piętrze pić kawę.